Siemaneczko widzowie, chciałem ogłosić konkurs na wpłaty z moim kodem na G cztery Skins, czyli LooKass. Do wygrania będą te oto rękawice. Rękawice motocyklisty Żółw, warte czterysta trzydzieści złotych. Losowanie odbędzie się dwudziestego trzeciego sierpnia, więc wpłaty zaliczam do dwudziestego drugiego. dwa złote jeden ticket. Wpłaty przesyłajcie mi na Discorda, prywatnie lub też na mój serwer. Wszystko znajdziecie w opisie, jak i też dodatkowe informacje. A ja zapraszam was do oglądania odcinka. Siemaneczko widzowie, z tej strony LooKass. Dzisiaj sobie potestujemy skrzyneczki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale na początek kod LooKass daje wam pięć procent do, do doładowania oraz skrzyneczkę Milspec na start. Otwórzmy sobie, zobaczmy co nam wyleci z niej. O, dałem testową, ale zaraz otworzymy normalnie. Bo nam nic z tej testowej nie wyleciało dobrego. Ice Cap, fajny drop, fajny skin ogólnie. Złoty dwadzieścia, spoko. Otwórzmy sobie teraz normalnie, co nam tu wyleci. U S P Check Engine, też bardzo fajny skin, który jest w miarę drogi, jak będzie w dobrym stanie. Field tested, o proszę bardzo. Także git, także git. Na stronce macie dzienny bonus za wpłaty co dwadzieścia cztery godziny lub co dwadzieścia godzin, który możecie sobie zakręcić. Niestety nie nagrałem na odcinku, ale wyleciał mi akacz. Nigdy takiego dropu nie miałem, także kółeczko bardzo fajnie oddaje. Zakręćmy sobie teraz, zobaczmy co nam wyleci. O, jest, jest, <laughs> jest nasz, nasza wupka dostępna, być może wyleci, ale widzę, że też jest C Z K Victoria. Niestety przeleciała, szkoda. Czyżby były wpłaty? Tak, pięć procent bonusu do wpłat. No i super, ma, spójrzcie, mamy teraz dziesięć procent do wpłat. pięć procent z moim kodem, pięć procent z bonusu, który nam wyleciał na kole. Jeżeli chodzi o wpłaty, no to macie wiele dostępnych mo- możliwości płatności, takich jak Blik, przelewy, Visa oraz Mastercard, PaySafeCard, płatność S M S-ami, gift cardy, Kinguin and PayPal, płacenie skinami, Skrill, Zen oraz płatności krypto, które też mają swój wbudowany bonus, tak samo jak wpłacanie skinami. Tak jak widzieliście na wstawce, te rękawiczki będą do wygrania. Tutaj cena jest troszeczkę zaniżona ich. One są warte czterysta trzydzieści złotych na Steamie. dwa złote, jeden ticket. Pamiętajcie, żeby przesyłać mi wpłaty na mojego Discorda. W opisie będą też szczegóły. A tak jak mówiłem na początku, dzisiaj sobie potestujemy skrzynki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I co, zacznijmy może od tej najtańszej, czyli od Cyrexa. Czyli pięćdziesiąt na pięćdziesiąt Cyrex. Otwórzmy sobie trzy. Zobaczmy, co nam wyleci. No, nie mamy szczęścia akurat.
Ale dwa razy Factory New wyleciał. O proszę. No to spoko. Nie jest tak źle. Otwórzę sobie jeszcze raz. Trzy. Nie widzowie, powiem wam, że nie wiem jak u was, ale pewnie też, ale jest tak gorąco, że ledwo da się oddychać nawet. Tutaj bardzo ładnie nam wyleciały dwa, także profit jest. Spoko. Otwórzmy sobie jeszcze na koniec pięć. Zobaczymy, ile z tych pięciu nam wyleci Cyrexów. Także jest gorąco. Nie wiem, pijcie dużo wody, bo jest masakra. Prawda. No i unikajcie słońca, nie? szesnaście złotych koszt. Dwa U S P ki, siedem dwadzieścia. No. Lekki minus, ale spoko. Spoko. Przejdźmy sobie do kolejnych naszych pięćdziesięcioprocentówek, czyli do Glocków. Glocków Water Elemental. Tutaj jest ich sporo, bo jeszcze nawet Star Treku dodali do tej skrzynki. Także może nam wylecieć dużo wersji tego Glocka. Tak samo jak z Oxide Blaze. Otworzę sobie od razu trzy. trzydzieści dwa złote. Zobaczmy, co nam wyleci. Oj, ładnie. Dwa nam oddało. No i spoko. Spoko. Otwórzmy jeszcze raz trzy. Co nam tu wyleci fajnego? O, wszystkie wylecą Glocki. Oj, ten może być drogi, bo to Star Trek. Dobry stan. sześćdziesiąt złotych. Wow. sześćdziesiąt złotych tego Glocka. No, mega drop. Zwrócił nam od razu trzy skrzynki. Jeszcze profit dał, no jeszcze dwa Battle Scaredy, no. Mega otwarcie to było. Sprawdźmy jeszcze, jak nam dropi na pięciu. Czyżby cztery Glocki były? Ja, <laughs> nie no, ale ta skrzynka oddaje dzisiaj. Okej, cztery razy Battle Scarred. Wydawało mi się, że tam jeden był w lepszym stanie, ale jednak nie. No ale nadal spoko, no. Mega oddała ta skrzynka. Bardzo mi się to spodobało. Następna na liście powinna być, tak, A K C Frontline Misty. Tutaj już Star Treków nam niestety nie dali. Factory New kosztuje trzysta złotych. Okej. Jaka jest to szansa? <laughs> Dość mała, ale może. Otwórzmy sobie trzy. Zobaczmy, co nam wyleci. Jeden tylko wyleciał. Szkoda. I to chyba Battle Scarred jest, tak? Tak, Battle Scarred. trzydzieści trzy złote kosztuje. No to lekki minus. Otwórzmy jeszcze raz. O, tutaj ładnie nam oddało. Lepsze stany. Dwa kacze. Well worn. czterdzieści osiem złotych. Czyli ładny profit nam się tutaj zrobił z tej skrzynki. I to tylko dwa wypadły, czyli spoko. Yy, otwieramy pięć? Nie, nie otwieramy pięciu. Żeby też tak nie tracić. Zrobimy sobie potem jakąś baterkę na te skrzyneczki, bo jeszcze musimy przetestować tą yy, na kosy. Teraz mamy Mecha Industries.
Factory New za trzysta sześćdziesiąt pięć dwa złote, a jest na, na niego jeden procent, czyli całkiem możliwe. Tutaj na Factory New jest mniej niż na... Okej, to jest dziwne. Factory New i Minimal Wear jest równy te, tej, takiej szansie, jaka jest na Factory New na Mecha Industries. Okej, dziwne. Otwórzmy trzy. Zobaczmy, czy nam odda. Oby oddało. Bo to już coraz droższe się robi. Okej, jedna wypadła, ale w słabym stanie chyba. Field tested. Okej, w miarę. Otwórzmy ostatni raz te trzy. I przejdziemy do ostatniej skrzynki. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent. Co tu mamy? Jest jedna, na szczęście. Już znowu field tested. No okej, okej. Spoko, zostawmy ją. I przejdźmy do ostatniej. Czyli jeżeli chcecie mieć kosę i lubicie dreszczyk emocji i macie dwieście trzydzieści złotych wolne na stronie, to możecie spróbować otworzyć tą skrzynkę. Czyli pięćdziesiąt procent na nawaje, pięćdziesiąt procent na tutaj emeczkę, której nikt nie chce. I co? Otwórzmy sobie razy dwa może. Albo nie, razy jeden. Najpierw testową. Okej, wyczułem. I teraz ta. I to powinna być kosa według mnie. Ajajaj, boli. Niestety, nie wyleciała kosa. Testowe. Okej. I jeszcze raz. Wierzę, wierzę, że wyleci kosa. Musi. Będzie. W dobrym stanie. Field tested chyba. Factory New? Wow. <laughs> Okej. Wow. No i jestem bardzo zadowolony z tej skrzynki. pięć procent siadło. Nice. Okej, dobra. Tutaj macie taki panel fajny. Yy, można szybko wypłacić albo i sprzedać skiny. I co? Czego my jeszcze nie robiliśmy? Nie otwieraliśmy jeszcze skrzynki bonusowej, którą dostajecie za zbieranie kluczy. A klucze zbieracie wbijając poziom, a wbijacie poziom zbierając expa, a zbieracie expa otwierając skrzynki. Także spoko opcja. Otworzę sobie srebrną skrzynkę. Powiem wam, że też tego nie nagrałem, ale mam widzów, którzy mogą potwierdzić, jeżeli to oglądasz, Hubercik i Kaczmar, bo chyba Kaczmar też tam wtedy byłeś, napiszcie, że trafiłem tą M-kę na live'ie, tam zrobiłem chłopakom na Discordzie i ta M-ka mi wyleciała z tej skrzynki. Także nieźle. Jeżeli chodzi o srebrną, to mam jakiś fatum na tą srebrną, bo nigdy jeszcze nie, nie wyleciało mi z niej nic innego poza tym petką. Także liczę, że dzisiaj będzie przełamanie i wyleci nam coś lepszego. Także zobaczmy, co nam odda.
Ta skrzynia. No nie. No nie dziś. No nie dziś. Oczywiście mogę otworzyć za sześć godzin. Także mogę spróbować, ale coś nie mam szczęścia do tej srebrnej. To już mi bardziej ta brązowa oddaje. Dobra, zróbmy jakąś batelkę. Będziemy powoli kończyć. Więc zróbmy na koniec jakąś fajną batelkę na trzy osoby. Dajmy sobie tak. pięć Cyrexów. cztery Water Elementary. trzy Akacze. Dwie Emki. I jedna kosa. pięćset złotych. Trzech graczy. Stwórz bitwę. Składamy ręce do modlitwy. Czekamy na graczy. Jeżeli nie dołączą, to już możemy sobie tutaj powoli przywołać boty. Składamy ręce do modlitwy, żeby nam oddało, żeby żadnym botom nie oddało kosy, bo to może nam fajnie oddać na samym początku, ale wszyscy wiedzą, że na samym końcu jest najważniejsza skrzynka, czyli kosy. Mogę ją dać na sam początek, żeby już było po wszystkim. No proszę. Pierwsze moje. Mhm. Okej. Róbcie mi zbędne nadzieje. Minimal wear, fajnie, siedem złotych. No, mamy przewagę i dość sporą, bo mamy już dyszkę. Okej. No nie, proszę. Proszę. Chyba że zdążę jeszcze tutaj w tych akaczach sobie nadrobić, że nawet jakby bot trafił kosę, jakąś Batterscar załóżmy, to nadal by mi się udało wygrać. Ale to zobaczymy. Okej, wyleciał Water Elemental, także już nie prowadzimy raczej. Chociaż może jeszcze. Okej, teraz nam wyleciał i tutaj Crusherowi. Czyli znowu wracam na prowadzenie. Okej, chyba w lepszym stanie Crusher. Tak, Minimal Wear. Okej. Akacze, one są bardzo ważne. Żeby chociaż jeden wyleciał, a najlepiej dwa. Najlepiej dwa. Ajajaj, niedobrze, niedobrze. Wlatuje Crusherowi. Teraz musi nam wylecieć. Cholipka, no. No to emeczki. O, come on. Dobra, kosa musi mi oddać. Teraz wszystkim oddało, ale to jest bitwa. Ale to jest bitwa masna. Jakby teraz mi kosa wyleciała. O nie, jemu też wyleciała. Jeszcze Factory New. O, crap. tysiąc sześćset złotych. Potrójny zysk. Ale nam fa- Wow, ale nam oddało. <laughs> Ale nam oddało skina gwarantowanego, bo pamiętajcie, że nawet jak przegracie bitwę, to nadal dostajecie skina gwarantowanego, taką nagrodę pocieszenia. O shit, szkoda. Szkoda, szkoda tej batelki. Bo już myślałem, że nam fajnie tutaj zwróci. No ale co, ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Sprawdźcie sobie opis, bo tam jest informacja o konkursie na wpłaty. No i co, widzimy się w następnym materiale. Cześć!